No, witam Was, moi drodzy. No i tak jak obiecałam, robię filmik o mnożeniu ułamków zwykłych. Tak? Dobra. To bierzemy sobie nową karteczkę i powiedziałam Wam, że to jest o wiele łatwiejsze niż dodawanie, odejmowanie ułamków. Naprawdę, nie wierzycie mi, ale zobaczcie, że to jest naprawdę łatwe. Mamy taki sobie ułamek dwie trzecie i chcemy go pomnożyć razy jedną czwartą. I słuchajcie, jak to się łatwo robi. Mnoży się po prostu licznik razy licznik, a mianownik razy mianownik. Czyli nic trudnego, nie? Czyli dwa razy jeden jest dwa, a trzy razy cztery jest ile? dwanaście. I oczywiście na samym końcu zawsze sprawdzamy, czy coś się da skrócić. No dwanaście i dwa, dwanaście i dwanaście da się skrócić przez dwójeczkę, tak? Bo to są dwie liczby parzyste. dwanaście przez dwa będzie jeden, a dwanaście przez dwa sześć. To ile nam wyjdzie? jedna szósta. I co? Nie jest takie trudne, ale trening czyni mistrza. Róbmy następny przykład. trzy piąte chcemy pomnożyć razy siedem ósmych. No i tu trzeba umieć jedynie tabliczkę mnożenia, prawda? Sprawdźmy, jak to się pomnoży. trzy razy siedem i pięć razy osiem, tak? To trzy razy siedem jest ile? dwadzieścia jeden, a pięć razy osiem jest czterdzieści. Da się coś skrócić? No nie bardzo, nie? Bo dwadzieścia jeden się dzieli tylko przez trzy i przez siedem, czterdzieści na pewno nie. Czyli to jest koniec. A teraz zróbmy taki przykład. trzy, niech będzie dziesiąte, razy pięć i niech będzie dwunastych. O. Słuchajcie, teraz mamy do pomnożenia taki przykład. No i co ja bym Wam tu radziła? Zawsze sprawdzić, bo tu już takie większe liczby są, czy coś nie dałoby się skrócić. Zasada skracania jest jaka? Że zawsze to musi być jakaś liczba z licznika z jakąś liczbą z mianownika. No tu mamy licznik trzy z dziesiątką się nie da, bo dziesiątka się nie dzieli przez trzy. Ale popatrzcie, co tu mamy. Trójka w liczniku, a tu dwunastka w mianowniku. Dałoby się to skrócić. No trzy się dzieli przez trzy, a dwanaście się też dzieli przez trzy, tak? To możemy to skrócić, możemy. Ważne, że to są dwa ułamki. Ważne, że bierzemy sobie licznik i skracamy z mianownikiem. Tylko tak to można zrobić. To skróćmy. trzy podzielimy przez trzy, zostanie nam jeden.
A dwanaście przez trzy zostanie nam cztery. Tak? I skróciliśmy sobie. I zobaczmy, czy jeszcze by się coś nie dało skrócić. No piąteczkę z czwóreczką nie bardzo, ale piątkę by się chyba dało z dziesiątką skrócić, nie? Bo dziesięć się dzieli przez pięć. No a pięć przez pięć oczywiście też. To skróćmy. pięć przez pięć będzie jeden, a dziesięć przez pięć będzie dwa. I co nam teraz z tego wszystkiego wyszło? Musimy to dobrze przepisać. Tu zostało nam jedna druga razy i tu co nam zostało? Jedna czwarta. I patrzcie, jak to fajnie nam tu wyszło. O, takie malutkie liczby. jeden razy jeden jest jeden, bo to się mnoży razy to, a dwa razy cztery jest ile? osiem. No i mamy wyliczone. Tak? Nie musieliśmy takich wielkich liczb mnożyć, no bo gdzieś tu było dziesięć razy dwanaście, trzy razy pięć. Czym większe liczby, to większy kłopot. Lepiej to wszystko zawsze poskracać. Dobrze. No ale teraz przechodzimy do trudniejszego przykładu, jak co będzie, jak będą jakieś liczby mieszane. dwa i jedna piąta i chcemy to pomnożyć razy trzy i dwie siódme na przykład. O. No i tu kłopocik. Nie można mnożyć sobie, tak jak było przy dodawaniu czy odejmowaniu, że się całości, no całości dodawało czy odejmowało. Tutaj nie. Trzeba, słuchajcie, całą tą liczbę mieszaną zamienić na ułamek niewłaściwy i całą tą liczbę mieszaną też zamienić na ułamek niewłaściwy. Pamiętacie jeszcze, jak to się robiło? Mnoży się dwa razy pięć i dodaje się to jeden, tak? dwa razy pięć jest dziesięć plus jeden, jedenaście i te jedenaście się pisze w liczniku, a mianownik się przepisuje. Tak się to zamieniało. Jeszcze raz dwa razy pięć i dodajemy jeden. I tu tak samo spróbujmy. trzy razy siedem jest dwadzieścia jeden plus dwa jest dwadzieścia trzy. A mianownik się co? Przepisuje. Dobrze. No i takie nam wyszły tutaj wielgachne liczby. I teraz słuchajcie. No, sprawdźmy, czy coś się da skrócić. Czy piąteczka z jedenastką? Nie bardzo. dwadzieścia trzy, ach, to się tylko przez dwadzieścia trzy dzieli. Nic się nie da skrócić. No to niestety musimy fajnie wymnożyć. jedenaście razy dwadzieścia trzy i pięć razy siedem. Jak ktoś, słuchajcie, tego nie umie w głowie, a mało kto umie w głowie liczyć takie liczby, to polecam naprawdę mnożenie pisemne. To się zawsze przydaje. Czyli gdzieś tam na boczku musimy sobie pomnożyć dwadzieścia trzy razy jedenaście. No i od razu takie małe przypomnienie, jak to się robi. jeden razy trzy jest trzy, jeden razy dwa jest dwa. Pierwszy rządek. I teraz mnożymy razy tą jedynkę. jeden razy trzy jest trzy, podpisujemy pod jedynką. I jeden razy dwa jest dwa.
No i teraz dodajemy te dwa rządki. Tu będzie pięć i tu będzie dwa. O, jaka wielgachna liczba nam wyszła. dwieście pięćdziesiąt trzy. A tu pięć razy siedem jest trzydzieści pięć. No i fajnie, ktoś się cieszy, mówi, o koniec. Nie, to wcale nie jest koniec, słuchajcie, bo tutaj nam wyszedł ułamek niewłaściwy. Kiedy on jest niewłaściwy? Kiedy w liczniku jest większa liczba od mianownika. No to co wtedy zrobić? Ktoś powie, ach, kłopocik. No a co nam zastępuje kreska ułamkowa? Dzielenie. No i słuchajcie, stare, dobre dzielenie pisemne, no bo mało kto takie coś umie w głowie liczyć, nie? Są tacy specjaliści, ale najlepiej jest to wydzielić sobie pisemnie. No i kto się nie nauczył, no to ma jeszcze jedną szansę, tak? Jak to się dzieli pisemnie. No sprawdzamy, ile w dwieście pięćdziesiąt trzy mieści się trzydziestek piątek. I to też, słuchajcie, tak w głowie, no ciężko. Najlepiej sobie wziąć jakąś liczbę i sprawdzić, ile nam to wyjdzie. Gdyby na przykład wzięłam sobie o szósteczkę. Ile jest sześć razy trzydzieści pięć? sześć razy pięć, trzydzieści, trzy dalej. sześć razy trzy jest osiemnaście plus trzy to będzie dwadzieścia jeden. Czyli sześć razy trzydzieści pięć to jest dwieście dziesięć. No to czy jeszcze by się tam trzydziestka piątka zmieściła? Jakbym tak dodała jeszcze taką siódmą trzydziestkę piątkę. To sprawdźmy. O, chyba by się jeszcze jedna zmieściła, nie? Tu mamy sześć, to było tyle. Jeszcze jedną, siódmą to jest tyle. Chyba nam się zmieści. Czyli wychodzi na to, że zmieści nam się siedem całych. siedem razy trzydzieści pięć, to tu mamy dwieście czterdzieści pięć nam wyszło. No i to odejmujemy. trzynaście musimy pożyczyć, prawda? trzynaście odjąć pięć jest osiem. Tu już nic nie zostanie. O, to co to znaczy, słuchajcie, jak takie coś wyjdzie z dzielenia? To, co tu wyszło, to znaczy, że to jest siedem całych. siedem całych trzydziestek piątek mieści się w tej liczbie. A to, co nam tu wyszło, ta reszta, piszemy ją do licznika, czyli to jest osiem, a to, przez co dzieliliśmy, to jest nasz mianownik. Czyli wyszło nam z tego siedem całych i osiem trzydziestych piątych. Czy osiem i trzydzieści pięć się da skrócić? No nie bardzo, nie? Bo trzydzieści pięć się tylko dzieli przez pięć, siedem, osiem się przez to nie dzieli. No i tak to robimy, słuchajcie. I tu widzicie, że jak ktoś nie umie tabliczki mnożenia, jak ktoś nie umie działań w głowie czy pisemnie, no to jak ma liczyć matematykę? No to się nie da i potem każdy mówi, a bo ja nie umiem, bo to trudne.
No, jak nie nauczymy się tych podstaw, tego alfabetu matematycznego, czyli tabliczki mnożenia i takich podstawowych działań, to potem z wszystkim innym jest kłopocik. A jak te podstawy opanujemy, no to widzicie, ja też to robię na kartce, ja też tego w głowie nie liczę, no bo nie mam głowy jak kalkulator, ale jak mam karteczkę, wszystko sobie tam gdzieś na karteczce mogę napisać pisemnie i zawsze mi potem wyjdzie dobry wynik. Dobrze? No to spróbujmy jeszcze, tutaj mamy troszkę miejsca, zrobić sobie jakiś taki mniejszy przykład. I zróbmy sobie tak, dziesięć czterdziestych piątych pomnożymy sobie razy dwanaście osiemnastych. O, coś takiego mielibyście do pomnożenia. No słuchajcie, jak ktoś zabierałby się za mnożenie tego wszystkiego, no to od razu widać, że jego oczy nie bardzo widzą. Okulary są potrzebne. Najpierw sprawdźmy, czy te wielgachne liczby da się skrócić, bo jeżeli się coś da skrócić, to wtedy mamy mniej liczenia. Sprawdzajmy dziesiątkę i czterdzieści pięć, czy to by się dało jakoś skrócić przez coś. No dziesiątka się dzieli przez pięć, czterdzieści pięć się też dzieli przez pięć, prawda? No bo dziesiątka przez dwa, ale czterdzieści pięć nie, nie, nie dzieli się przez dwa. To skróćmy to przez pięć. dziesięć przez pięć jest dwa, a czterdzieści pięć przez pięć to chyba jest dziewięć, nie? Dobra, to byśmy skrócili. I co tutaj mamy? A tu mamy teraz tak, tu jest dwunastka, tu osiemnastka, tu mamy dwunastkę, tu dziewiątkę, tu dwójkę z osiemnastką. Mamy pełno różnych sposobów na skrócenie, bo i dwójkę się da z osiemnastką, i dwunastkę się da z dziewiątką, a dwunastkę z osiemnastką. Słuchajcie, to wybierzcie sobie zawsze coś, co chcecie. To jest dowolne, tylko co jest najważniejsze, że musi to być jedna liczba z licznika z jedną liczbą z mianownika. A którą wybierzecie, to już od Was zależy. No akurat tu jak weźmiemy sobie tą dwójeczkę, to z dziewiątką się jej nie da skrócić. Dwójeczkę da się z osiemnastką, tak? To skróćmy to sobie. dwa przez dwa będzie jeden, a osiemnaście przez dwa wyjdzie dziewięć. I co nam tutaj zostało? W liczniku tylko dwunastka do skrócenia, bo tu już jest jeden. No to czy dwunastkę da się z dziewiątką tą albo z dziewiątką tą? No wydaje mi się, że dwanaście się dzieli przez trzy i przez cztery, nie? A dziewiątka też się dzieli przez trzy. To możecie sobie skrócić. A ktoś powie, no ale z którą, proszę Panią, z tą czy z tą? Z którą chcecie, obojętnie. Ważne, żeby wziąć jakąś liczbę z licznika i skrócić z liczbą z mianownika. Jak chcecie z tą dziewiątkę, dobrze, możemy, ale możemy sobie też z tą. No to ja sobie tą wybiorę. No to skracamy przez ile? Przez trzy, tak? dwanaście podzielimy przez trzy będzie cztery, a dziewięć podzielimy przez trzy to zostanie trzy.
I sprawdźmy, co nam tu wyszło. U góry w liczniku mamy takie liczby, tu jeden, a tu cztery. No to w liczniku czwóreczka dałoby się tylko skrócić przez dwa, ale w mianowniku mamy trójkę, to się nie dzieli przez dwa i dziewiątkę się też nie dzieli przez dwa. To co nam w zasadzie wyszło tylko do pomnożenia? Popatrzcie, tu wyszło nam w liczniku co? jeden razy cztery to jest ile? cztery. A tu co? trzy razy dziewięć to jest ile? No, dwa razy dziewięć, osiemnaście i jeszcze jedna dziewięć, nie jest to dwadzieścia siedem. Co? Umiecie na tyle tabliczkę. dwadzieścia siedem, tak? No i jak tu już wszystko poskracaliśmy, ale zawsze na końcu sprawdźmy, czy jeszcze by się coś dało skrócić. cztery i dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem się chyba przez cztery nie dzieli, dwadzieścia osiem by się dzieliło przez cztery, nie? No to na tym koniec. Więcej się nie da nic z tym zrobić. Dobrze. No i słuchajcie, jeszcze na drugiej stronie mamy miejsce, to może z, z jakimiś liczbami mieszanymi sobie jeszcze jakiś zróbmy przykład, dobrze? Weźmy sobie teraz, będzie tak, dwa i trzy piąte i chcemy to pomnożyć razy jeden i na przykład cztery siódme. Dobrze? Mamy liczby mieszane, trzy i pięć się nie dzieli, cztery i siedem nie, to musimy to zamienić. Pamiętacie? Zamieniamy liczby mieszane na ułamki niewłaściwe. Jak to się robiło? dwa razy pięć jest dziesięć i dodajemy trzy. To razem trzynaście, a mianownik się co? Przepisuje piątych, tak? dwa razy pięć i plus trzy. I tu tak samo. jeden razy siedem jest siedem, dodać cztery jest jedenaście, mianownik się co? Przepisuje. I sprawdzamy, czy dałoby się coś skrócić. No trzynastkę nie bardzo się z niczym nie skróci, a jedenastkę też nie, prawda? Też się z niczym nie skróci. No to niestety nie da się nic, nic zrobić, to musimy to wyliczyć. No i znowu liczymy, kto nie umie w głowie, a chyba większość w głowie nie bardzo, nie? No to nasze fajne mnożenie pisemne. Przydaje się zawsze. jeden razy trzy jest trzy, jeden razy jeden jest jeden. I teraz jeden razy trzy mnożymy, ale piszemy to pod jedynką. jeden razy trzy jest trzy i jeden razy jeden jest jeden. I te dwa rządki się co? Dodaje. trzy, cztery i jeden. Czyli z tego mnożenia nam wyszło sto czterdzieści trzy, taka wielka liczba. A tu znowu nam co wyszło? pięć razy siedem to jest trzydzieści pięć. No, znowu nasze trzydzieści pięć. I co teraz? To jest ułamek niewłaściwy, czyli trzeba wydzielić całości, prawda? To nam zastępuje dzielenie, czyli musimy się zastanowić, ile jest sto czterdzieści trzy podzielone na trzydzieści pięć, ile się tam tych trzydziestek piątek mieści.
No i co? Pamiętacie, że zawsze tam wybieramy ileś. No trzydzieści pięć i trzydzieści pięć byłoby siedemdziesiąt, to dwie, to jeszcze tak może siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, to tak sto czterdzieści, to ja tak podejrzewam, że cztery się powinny zmieścić. Ale to sobie tak zawsze na boczku liczę gdzieś. pięć razy cztery jest dwadzieścia dwa dalej, cztery razy trzy dwanaście, o i wyszło mi te sto czterdzieści, nie? Dobrze tak przewidywałam. Czyli cztery trzydziestki piątki się powinny zmieścić, bo cztery razy trzydzieści pięć jest sto czterdzieści, to się teraz odejmuje i zostanie reszty trzy. I co to znaczy, słuchajcie, jak się cztery takie trzydziestki piątki zmieściły, to to będzie cztery całe, a to trzy, ta nasza reszta, to będzie licznik, a mianownik się przepisuje, bo dzieliliśmy przez trzydzieści pięć. Dzielenie to jest inaczej nasza kreska ułamkowa. No i sprawdzam, czy się da skrócić, czy trójka z trzydziestką piątką się skróci. Chyba nie bardzo, nie? Bo to się dzieli przez pięć, a to tylko przez trzy. No i na tym koniec. Czyli słuchajcie, w całym mnożeniu ułamków nie ma trudności. W zasadzie jedyną trudność, którą tu napotykamy, to jest mnożenie pisemne. I jak się ktoś tego nie nauczył, no to ważne, też taki filmik nagrałam, jak to się liczy. A potem wydzielanie całości to znowu jest co? Dzielenie pisemne. Tak? Jak ktoś ma kalkulator, fajnie policzy, ale jeżeli nie mamy i tylko wystarczy nam kartka, coś do pisania, to wszystko sobie damy radę wyliczyć. No i tym sposobem zrobiliśmy sobie mnożenie pisemne, tak? Na za chwilkę nagram dla Was jeszcze dzielenie pisemne i nie martwcie się, to też jest proste. To na razie.